Nazywam się Barbara Dżugała i zajmuję się rolnictwem, jestem rolnikiem. Teściowie przepisali nam gospodarstwo w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy przeszli na emeryturę.
A tu miałem taki sprzęt, jak zaczynałem gospodarzyć, kombajn. Trzeba było się tu trochę napracować, żeby doprowadzić wszystko do użytku.
W dwa tysiące osiemnastym roku zaczęliśmy się starać o dotację o młodego rolnika i modernizację, no, dzięki którym mogliśmy uzyskać nowy sprzęt, którym jest traktor, opryskiwacz, pług i siewnik. Skończyłam kurs w szkole rolniczej w Mokrzeszowie. Nabyłam tam umiejętności tego rolnika, no bo wcześniej nie miałam z tym styczności. Polecam dotacje na młodego rolnika, na modernizację i ogólnie jakiekolwiek są dotacje, no bo to jednak dla młodych może dużo zmienić w gospodarstwie. Także moim zdaniem to jest korzyść na sto procent.
Trochę się już ocierają te jabłka, nie?
Tak, ale ostatnia chwila, żeby je pospinać.
Wychowywałem się oczywiście w gospodarstwie i cały czas obserwowałem i pomagałem rodzicom wspólnie rozwijać to gospodarstwo. Skończyłem studia na Politechnice Łódzkiej, ale następnie wróciłem tutaj, złożyłem całe papiery. Jest to oczywiście jakiś tam proces, ale do przebycia. Spełniłem wszystkie warunki, jakie były przewidziane przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji i w związku z tym pozyskałem dofinansowanie w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy premii dla młodego rolnika. Zakupiłem maszyny do pielęgnacji sadu, w tym pielnik boczny podkoronowy oraz listwę tnącą. Ponadto zakupiłem też kosiarkę do trawy, komputer do opryskiwacza oraz stację meteorologiczną. Wszystko do tej pory działa.
Mówiąc uczciwie, młodym osobom polecałbym skorzystanie z takich właśnie funduszy, ale zawsze podkreślam, trzeba myśleć i wiedzieć, co się robi.
W tysiąc dziewięćset pierwszym roku mój dziadek tu przy, przyszedł na to gospodarstwo na gołą ziemię i tutaj się zaczął budować, nie? Później przejął to mój ojciec, nie? Później po ojcu ja, no i teraz w, w kolejności są moi synowie.
Największy przełom to był w dwa tysiące dziesiątym roku, jak tata uzyskał modernizację na gospodarstwo. Ogólnie no, wtedy pojawiło się dużo wszelkich nowych maszyn. Gdy już tam weszły te pieniądze, ta pula z agencji, że dawali te pieniądze na młodego rolnika, to złożyliśmy papiery do agencji i wszystko rozegrało się pozytywnie. Całą tą dotację przeznaczyłem na zakup opryskiwacza z funkcją G P S, co umożliwia precyzyjne dawkowanie oprysku.
Cenię ojca za to, że zaszczepił nas tą pracę na, na tej roli i w szczególności za to, że nam teraz jeszcze po dziś dzień, mimo wieku, nadal pomaga i ciężko pracuje.
Wymiana pokoleniowa na obszarach wiejskich jest podstawą odnowy rolnictwa i zapewnienia mu rozwoju. Instrumenty polityki rolnej w Polsce zawierają szereg rozwiązań wspierających wymianę pokoleniową. Polska aktywnie wykorzystuje możliwości, jakie daje wspólna polityka rolna do zachęcenia młodych rolników do pozostania w rolnictwie i przejmowania gospodarstw. W ramach P R O W dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia w sposób bezpośredni wymiana pokoleniowa realizowana była poprzez takie instrumenty wsparcia jak premie dla młodych rolników, płatności dla rolników przekazujących małe gospodarstwa. W nowej perspektywie finansowej wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego wsparcie dla młodych rolników przejmujących gospodarstwa będzie kontynuowane.